Cześć, tu Dawid z CX Factory. Dziś chciałbym Ci opowiedzieć o tym, gdzie i jak mierzymy kliknięcia w linki wychodzące w Google Analytics 4. Google twierdzi, że on robi to już wspaniale, sam sobie z tym wszystkim radzi, więc zobaczmy, gdzie to jest i co jeszcze możemy z tym zrobić. Ale zanim porozmawiajmy chwilę o tym, kto powinien to robić, bo są dobre i są złe przypadki, kiedy ludzie chcą z tej funkcjonalności korzystać. Bo jeżeli masz jeden biznes, masz 15 różnych domen, serwis masz tu, połowę produktów masz tu, kontakt z handlowcem masz tu, wszystko na osobnych domenach, wszystko obklejone UTM-ami, to to nie jest tutorial dla Ciebie. Ty potrzebujesz konkretnej pomocy w tym, żeby ten cały bałagan posprzątać. Nie tędy droga. Natomiast jeżeli masz na przykład blog, na którym publikujesz treści, w których są podane źródła i interesuje Cię to, jakie źródła są najczęściej klikane, jakie źródła są interesujące dla Twoich czytelników, to jest na przykład dobry pomysł. Albo jeżeli jesteś dystrybutorem albo producentem i promujesz na swojej stronie swoich klientów i z Twojej strony można przejść do ich domeny, to jest na przykład dobry pomysł. A jeżeli ktoś Ci za to płaci, bo piszesz blogi sponsorowane, to już w ogóle rozumie się to samo przez się. W związku z czym przejdźmy może do Analyticsa i zobaczmy, gdzie te kliknięcia wychodzące śledzimy. Otóż w strumieniu danych, w pomiarze zaawansowanym, mamy tutaj możliwość kliknięcia sobie po prostu kliknięcia wychodzące, no i Analytics twierdzi, że on już sobie z tym radzi. W związku z czym znajdźmy sobie, gdzie są te zdarzenia. Jeżeli wejdziemy sobie w eksplorację i otworzymy zupełnie nową, pustą eksplorację, to możemy sobie te zdarzenia odnaleźć. I zrobimy to tak. Dodamy do wymiarów nazwę wydarzenia. Tutaj. Dodamy sobie domenę linku i dodamy sobie liczbę zdarzeń. Liczby zdarzeń w tym miejscu nie dodamy, bo to są dane.
O. I teraz nazwę wydarzenia. Wrzucimy sobie tutaj filtry i wybierzemy ściśle pasuje do i nazwa zdarzenia, jaka jest rejestrowana w momencie, kiedy użytkownik na Twojej stronie kliknie w link, który zabierze go do innej domeny, to jest po prostu klik. Zastosujemy sobie to. Więc teraz nasza eksploracja będzie pobierać dane tylko i wyłącznie dotyczące tych zdarzeń klik. Teraz wrzucimy sobie tutaj do wierszy domenę linku i do danych tutaj wartości liczbę zdarzeń. No i mamy tutaj dwie domeny, rogaliki.pl i lizaki.pl. Tutaj mamy na naszej testowej stronie właśnie takie tutaj 6 domen do wyboru, które można kliknąć i przejść. No i mamy tutaj pokazaną liczbę takich zdarzeń w wybranym przez nas okresie. Możemy na przykład kliknąć teraz prawym przyciskiem i utworzyć segment zaznaczenia i utworzyć również grono odbiorców i do tego konkretnego grona odbiorców, którzy przeszli na rogaliki.pl, skierować jakieś reklamy z Google Ads. Fajnie. Natomiast mamy tutaj pewne ograniczenia. Na dzień, kiedy ten odcinek jest nagrywany, czyli na 23 kwietnia, nie ma możliwości jeszcze, żeby to zdarzenie podzielić na, powiedzmy, części, czyli klik na rogaliki oddzielić od klik na lizaki i część z tych zdarzeń oznaczyć jako konwersję. Jeżeli potrzebujesz, żeby to część tych zdarzeń opuszczających Twoją witrynę oznaczyć jako konwersję, to będziemy potrzebowali przejść do Google Tag Managera i zrobić to ręcznie. Pozwoliłem sobie zrobić tutaj taki krótki schemat tego, w jaki sposób ogólnie chcielibyśmy, żeby to działało. Będziemy potrzebować reguły, która będzie rozpoznawać kliknięcia we wszystkie te linki, które będą prowadzić poza naszą domenę. I też chcielibyśmy utworzyć tag, w którym zawrzemy to zdarzenie, które chcemy wysłać do Google Analyticsa, ale nie chcielibyśmy robić tego w taki sposób, żeby do każdej osobnej domeny, a ich może być naprawdę dużo, tworzyć osobny tag. Wypadałoby, żeby ta początkowa część, powiedzmy tutaj spolszczony klik, była taka sama, natomiast ta czerwona część tego nazwy zdarzenia zmieniała się dynamicznie w zależności od tego, na którą domenę zamierzamy przejść. I tak też spróbujemy zrobić w naszym Google Tag Manager. Metod na to będzie kilka, natomiast my wybierzemy sobie zupełnie najprostszą. Zanim najpierw zaczniemy tworzyć jakiś tag, spójrzmy, jak w tej chwili to śledzenie odbywa się tylko i wyłącznie na podstawie tego, jak to automatycznie robi Google Analytics. OK. Jesteśmy tutaj na tej naszej stronie. Załadował się nam Tag Assistant. Teraz klikniemy sobie na przykład na lizaki.pl. Przeszliśmy tutaj poza naszą domenę i zobaczmy, co tu się wydarzyło w naszej historii zdarzeń. Mamy klik, tylko to jest kliknięcie rozpoznane przez Google Tag Manager. Jak widzisz, żadne tagi się tutaj nie uruchomiły. Mamy później to rozpoznane jako link click i tutaj za każdym razem do warstwy danych wyrzucane są jakieś dane. Natomiast pojawiło się tutaj nam coś takiego jak outbound clicks. I to już jest event, który trafia właśnie do Google Analytics. Nazywa się on właśnie click i są tutaj parametry tego zdarzenia, link ID, klasy, adres URL i domena oraz stwierdzenie, że to jest faktycznie kliknięcie opuszczające naszą domenę. I teraz my chcielibyśmy w naszej regule przyczepić się trochę do tego istniejącego już zdarzenia. Otworzymy sobie nową regułę. Nazwiemy sobie ją reguła link zewnętrzny i mamy tutaj możliwość wybrania sobie zdarzenia niestandardowego, czyli właśnie tego zdarzenia, które widzimy w naszym Tag Assistancie. Nazwa zdarzenia to jest klik, więc możemy tutaj po prostu wpisać klik i w zasadzie regułę mamy gotową. Teraz musimy za to tworzyć. W związku z czym klikamy tutaj w tagi, klikamy nowy, nazwiemy go sobie tutaj, ta nazwa, którą wpisujemy tutaj, ona nie trafia do Analyticsa, to jest tylko i wyłącznie nazwa, <clears throat> którą widać tutaj w Google Tag Managerze, więc nazwiemy sobie to tag linki zewnętrzne. Regułę już sobie zrobiliśmy przed chwilą, więc wybierzemy reguła link zewnętrzny. Natomiast musimy skonfigurować tag. I w tym miejscu wybieramy sobie oczywiście zdarzenie GA4. Wybieramy tag konfiguracji GA4 albo wpisujemy tutaj ustawiany ręcznie w tym miejscu identyfikator pomiaru, czyli tutaj z naszego strumienia O ten numer, tak? I tutaj wpisujemy nazwę zdarzenia. Jak pamiętasz, tutaj początek chcielibyśmy mieć klik i podkreślnik, a potem tu się powinno coś samemu uzupełnić. Więc wpiszmy klik i podkreślnik. No i teraz jak byśmy chcieli uzupełnić to zdarzenie? No najchętniej właśnie nazwą domeny. Tak? W takim razie wracamy tutaj do naszego tag assistanta i widzimy, że jednym z parametrów jest właśnie link domain lizaki.pl. Właśnie ta nazwa najbardziej nas interesuje. Jeżeli wrócimy sobie na naszą stronę i klikniemy tym razem na ciasta.pl, to tutaj przy kolejnym zdarzeniu ten parametr zmieni się na ciasta.pl. W związku z czym spróbujemy sobie ten parametr pożyczyć również z tego zdarzenia. Znajduje się on w warstwie danych, więc potrzebujemy skopiować sobie tą nazwę pierwszą, bo jakby widzisz tutaj ten parametr jest ukryty wewnątrz, w tym drzewie, wewnątrz tego parametru. Więc weźmiemy sobie ten parametr i zabierzemy go do naszej zmiennej. Musimy utworzyć nową i to będzie zmienna warstwy danych. Zaczynamy od tej pierwszej części nazwy, klikamy kropeczkę i przechodzimy do drugiej części, link domain. Wracamy, wklejamy to tutaj. Możemy teraz całą tą część przykleić tutaj do nazwy i zapisujemy. Widzisz, uzupełniło nam się teraz to w takich podwójnych nawiasach. Tu będzie ta zmienna się za każdym razem automatycznie uzupełniać i nazwa naszego zdarzenia, które będzie trafiać do Analyticsa, będzie się dynamicznie zmieniać w zależności od tego, w jaką domenę sobie kliknęliśmy.
Jeśli masz kłopoty z konfiguracją swojego GA4, odezwij się. Wejdź na naszą stronę, wypełnij formularz i umów się ze mną na krótkie, niezobowiązujące spotkanie. Na pewno znajdziemy wspólnie jakieś rozwiązanie. Link znajdziesz w opisie.
Także kliknę sobie zapisz. Zamknę te poprzednie okna i kliknę podgląd. Zobaczmy, czy nam to się udało i jak to w tej chwili działa.
Tag Assistant się załadował i my teraz klikamy sobie na donaty.pl. Zobaczmy, co się stało w naszym Tag Assistancie. W momencie, w którym pojawiło się to zdarzenie, uruchomił się nasz tag, linki zewnętrzne. Nazwa zdarzenia, jaka została wysłana, to klik donaty.pl. Sprawdźmy, czy w naszym Analyticsie zostało to również zarejestrowane. Przejdziemy sobie do Debug View i jak najbardziej pojawiło się zdarzenie klik donaty.pl.